Witaj w najnowszym wydaniu wiadomości o biznesie i technologii. Przed Tobą piątka wiadomości z tego tygodnia. Zaczynamy! W piątek, 14 lutego, OpenAI zdecydowało się odrzucić ofertę zakupu o wartości ponad 97 miliardów dolarów, przedstawioną przez konsorcjum kierowane przez miliardera Elona Muska. Firma stwierdziła, że nie jest zainteresowana sprzedażą, a wszelkie przyszłe propozycje będą traktowane jako niepoważne. To już kolejna próba Muska, by powstrzymać rozwój OpenAI, który założył wspólnie z Samem Altmanem. Choć Musk ostatecznie odszedł ze spółki, jego ambicje wciąż pozostają silne. Startup, który początkowo działał na zasadach non-profit, teraz dąży do przekształcenia się w dochodową firmę. W tym celu OpenAI stara się pozyskać dodatkowy kapitał, aby utrzymać swoją dominację w wyścigu o przyszłość sztucznej inteligencji. Jak zauważają eksperci, walka o przyszłość sztucznej inteligencji nabiera tempa, a takie ruchy jak ten Muska są tylko wierzchołkiem góry lodowej w tej technologicznej rywalizacji. Wzrost liczby cyberprzestępstw w Polsce jest niepokojącym zjawiskiem, które nabiera tempa z każdą mijającą dekadą. W 2024 roku oszuści wyłudzili od klientów banków rekordową kwotę 500 milionów złotych, co wywołało falę niepokoju zarówno wśród użytkowników bankowości internetowej, jak i samych instytucji finansowych. Wykorzystywanie coraz bardziej zaawansowanych metod, takich jak phishing czy podszywanie się pod pracowników banków, stało się codziennością. Pomimo tego, że systemy zabezpieczeń banków są coraz lepsze, oszuści nieustannie udoskonalają swoje techniki, co prowadzi do rosnącej liczby przypadków, w których klienci zostają oszukani. Zaskakujące jest także to, że pomimo faktu, iż banki są zobowiązane do zwrotu środków, które zostały wyłudzone z kont użytkowników, często dochodzi do sytuacji, w których instytucje te kwestionują zasadność tych roszczeń. Klienci zmuszeni są wtedy szukać sprawiedliwości na drodze sądowej, co wiąże się z dodatkowymi kosztami i czasem. Prezydent Francji Emmanuel Macron zapowiedział inwestycje w wysokości 109 miliardów euro w sztuczną inteligencję, które mają wesprzeć rozwój tej technologii w nadchodzących latach. W wywiadzie udzielonym w niedzielę stacji France 2 przed rozpoczęciem trzeciego szczytu na temat sztucznej inteligencji, Macron podkreślił kluczową rolę międzynarodowej współpracy oraz stworzenie odpowiednich regulacji, które będą towarzyszyć postępowi AI. Wchodzimy w nową erę rozwoju, powiedział prezydent, tłumacząc, że sztuczna inteligencja powinna wspierać ludzi, a nie zastępować ich w codziennych zadaniach. Szczególną uwagę zwrócił na potencjał AI w sektorze medycznym, gdzie technologia może znacznie poprawić procesy diagnostyczne, wspomóc profilaktykę i leczenie chorób, a także pomóc pracownikom służby zdrowia skupić się na zapewnieniu pacjentom jak najlepszej opieki.
Meta ogłosiła rozpoczęcie dużych inwestycji w humanoidalne roboty zasilane sztuczną inteligencją. Firma stworzyła nową jednostkę w ramach swojego działu Reality Labs, której celem jest opracowanie robotów zdolnych do wykonywania fizycznych zadań. Te humanoidalne maszyny będą napędzane przez zaawansowane modele sztucznej inteligencji, tak jak Llama, które rozwija Meta. Firma planuje, że AI stanie się kluczowym elementem w budowie robotów, które będą mogły wspierać ludzi w różnych dziedzinach, takich jak przemysł, usługi czy opieka. Choć Reality Labs odnotowuje straty finansowe, Meta traktuje inwestycje w robotykę jako długoterminowy cel, który ma potencjał na rewolucjonizowanie rynku. W ramach tego projektu Meta zamierza nie tylko stworzyć roboty, ale również opracować technologie, które mogą zostać wykorzystywane przez inne firmy do produkcji i sprzedaży takich maszyn. W 2024 roku polski rynek gier zanotował znaczący wzrost sprzedaży, osiągając poziom 9,4 miliona zakupionych gier na komputery i konsole. To 10,6% więcej niż w roku 2023, co świadczy o rosnącym zainteresowaniu grami w Polsce. Z danych opublikowanych przez Stowarzyszenie Producentów i Dystrybutorów Gier Wideo SPIDOR wynika, że Polacy są coraz bardziej zaangażowani w branżę gier, zarówno pod względem liczby zakupów, jak i różnorodności gier. Gatunek, który w 2024 roku cieszył się największą popularnością, to gry akcji, które stanowiły 30% wszystkich zakupów. Wśród nich znajdują się zarówno tytuły oparte na dynamicznej walce, jak i produkcje z elementami przygody i otwartymi światami. Rynek gier w Polsce rozwija się w szybkim tempie, co jest efektem zarówno rosnącej liczby graczy, jak i coraz lepszej jakości produkcji. Dziękuję za oglądanie. Jeśli film Ci się spodobał, daj kciuka w górę, aby wesprzeć kanał. Zapraszam Cię również do innych materiałów na kanale.